Lubuskie Centrum Produktu Regionalnego aktywnie wspiera producentów produktów regionalnych, a także miejsca sprzedaży ich wyrobów. Nie mogło ich zatem zabraknąć na 10. urodzinach Twojego Zielonego Targu, organizowanych 1 września na terenie Muzeum Etnograficznego w Zielonej Górze w Ochli. LCPR aktywnie współpracuje z targiem, czego efektem są m.in. organizowane od 4 lat warsztaty z producentami regionalnymi. Tym razem przygotowane zostało również szereg atrakcji dla odwiedzających targ. Były degustacje, były warsztaty, a także była wspaniała jubileuszowa niespodzianka w postaci cudownych tortów przygotowanych przez piekarnię cukiernię Anders. Uczestnikom targu torty serwowali właściciele cukierni, państwo Antczak. Wydarzenie zostało zainaugurowane przez organizatorów Twojego Zielonego Targu, Paulę Lencewicz i Michała Czarneckiego, a także przedstawicieli Urzędu Marszałkowskiego Województwa Lubuskiego z członkiem zarządu Zbigniewem Kołodziejem na czele. Po raz kolejny zorganizowano warsztaty z producentem regionalnym, które za każdym razem znajdują wyjątkowe zainteresowanie. Tym razem skupiliśmy się na pobudzeniu kreatywności uczestników i stworzeniu wyjątkowych toreb płóciennych z własnym malunkiem. To atrybut, który jest konieczny, jeśli wybieramy się na zakupy w takie miejsca. Nie tylko zmieścimy do niego wszystkie zakupione produkty, ale również dokonujemy zakupów w sposób ekologiczny, nie wytwarzając zbędnej ilości plastiku. Warsztaty, podczas których tworzone były torby z własnymi malunkami, prowadził lubuski artysta, pan Dominik Staśko. To lubuski artysta specjalizujący się w rękodziele artystycznym. Jest wszelako uzdolniony, a jego dzieła często podziwiać można w wielu miejscach w naszym województwie. Pan Dominik swoją twórczością zainspirował uczestników warsztatów. Uczestnicy podczas warsztatów mogli odkryć w sobie nutę artysty. Kolorowe torby roiły się od wielu radosnych barw. Każda była inna, ale każda wyjątkowa i niepowtarzalna. W przypadku toreb, których namalowanie mogłoby wydawać się proste, pan Dominik zdradził cenne rady dotyczące tego, jaki rodzaj farb najlepiej użyć do takiej torby, czy które kolory będą ze sobą najlepiej korespondować. Uczestnicy dowiedzieli się również, jak użytkować namalowaną torbę, aby posłużyła nam jak najdłużej. W końcu taka jubileuszowa, własnoręcznie wykonana torba to nie byle jaki rarytas.
Swoją inwencję twórczą wykazali zarówno dzieci, jak i dorośli, co pokazało, że takie działania łączą pokolenia i mogą być doskonałym pomysłem na spędzenie wspólnego dnia. Wydarzenie przyciągnęło na teren Muzeum Etnograficznego w Zielonej Górze w Ochli nie tylko mieszkańców województwa lubuskiego, ale także ponad 80 różnorodnych wystawców, prezentujących m.in. sery, miody, produkty mięsne, wyroby piekarnicze czy cukiernicze. Każda osoba odwiedzająca targ miała możliwość znalezienia czegoś dla siebie. Jubileuszowi towarzyszyła wspaniała, pogodna atmosfera, a także wiele atrakcji skierowanych dla dzieci i dorosłych. Wiele możliwości spędzenia czasu zapewniło również Lubuskie Centrum Produktu Regionalnego. Nie był to jednak koniec atrakcji przygotowanych dla uczestników przez LCPR. Podczas urodzin Twojego Zielonego Targu jednostce zależało, aby każdy znalazł coś dla siebie. Nie tylko pod względem artystycznym, ale również w kwestiach smakowych. To właśnie dlatego oprócz warsztatów zorganizowane zostało wiele różnorodnych degustacji, w ramach których wydano ponad 1500 porcji degustacyjnych. Nie mogło również zabraknąć tortów, jak na prawdziwe urodziny przystało. Było to możliwe dzięki piekarni cukierni Anders, która na targu obecna jest od samego początku. Jednym słowem, działo się wiele. My życzymy Twojemu Zielonemu Targowi kolejnych wspaniałych urodzin, a koneserów zapraszamy na zakupy u naszych lokalnych producentów. Zapraszamy do śledzenia kolejnych naszych działań na Facebooku i stronie internetowej www.lcpr.pl.